Cześć, witajcie moi drodzy. Dziś w nastroju dość wojennym, choć chyba nie powinno się tak mówić, bardziej w atmosferze niepokoju. Nagrywam dla was dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli w dzień, w którym rozpoczęła się inwazja Rosji na Ukrainę. No i tak naprawdę wszystko zaczęło się od uznania przez dyktatora Putina, bo chyba tak już powinniśmy go nazywać, który uznał Donieck i Ługańsk za republiki niepodległe. Od tego się zaczęło. I taki miał pretekst, który był bardzo mocno z- zaplanowany. <laughs> I tak naprawdę już pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego było wiadome, że do takiej inwazji dojdzie. Było mówione o początku dwa tysiące dwudziestego drugiego, lecz gdzieś podejrzewam, że te wywiady, czy to Stanów Zjednoczonych, czy to Wielkiej Brytanii, gdzieś tam krzyżowały plany, jednak no tego dwudziestego czwartego lutego doszło do inwazji i przez cały dzień zostali, zostawaliśmy tak naprawdę zalewani informacjami z każdej ze strony o tym, co się dzieje, w których miejscach, ile osób ginie, kto ucieka, jak wyglądają przejścia graniczne. Było pełno, ale to pełno zbiorów demokratycznych, gdzie próbowaliśmy dyskutować, polemizować może czasem z tym, jak sytuacja się ma i co możemy i jak możemy zadziałać. Czy wyszło? Pewnie dowiemy się, a raczej ja dowiem się w następnych dniach, może tygodniach, bo sankcje, no, jak widać, Putinowi nie zagroziły, choć uważam, sankcje związane z Nord Streamem, tym, który łączył gazociąg tak naprawdę rosyjski, niemiecki, pomijając oczywiście wszystkie e, kraje tak naprawdę bałtyckie. I oto była ta Europa tak bardzo podzielona. I w końcu Niemcy z nowym premierem Scholzem na czele stwierdził, że okej, to jest moment na zagranie twardą bronią. I na pewno dostał Putin malutki pstryczek w nos, ale to nie zniechęciło go do późniejszych działań. Moi drodzy, ja bym chciał się zagłębić w to, jak, jak sytuacja ma się bardziej szeroce i ogólnie. Nie będę tutaj miał na celu was informować o tym, w jaki stopniu ta wojna postępuje, bo to jest bardzo dużo, jest czy to dziennikarzy, czy to mediów od tego. Ja ze swojej strony polecam e, oczywiście Łukasza, e, Kiks, czy to Świat Podłoga News na Instagramie, gdziekolwiek, naprawdę te media są obszerne, ale przestrzegam, uważajcie na fake newsy, nie często pojawiają się tutaj informacje, które są czy to z ataków na Gruzję z dwa tysiące czternastego, czy z przejęcia Kremla z dwa tysiące piętnastego i tych informacji są one powielane, aby wzburzyć, aby przekształcić jeszcze trochę te poczucie, te humory w ten sposób, aby ludzie bardziej reagowali, bardziej czuli się zaniepokojeni. To wszystko nazywane propagandą, o tym było mówione swoją drogą przy moich tych ulubionych lekturach i o świecie z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku Orwella. I to jest, pięknie się potwierdza, bo mówiłem o tym jeszcze, kiedy tej wojny, wojny nie było. A teraz już jest. Nie ma się czego śmiać, moi drodzy, bo wojna, mówi się, a raczej mówiło, że przyszło nam żyć w czasach, w których wojna jest nam najbardziej odległa. I było to prawdą, bo tej, tego, tego czasu, po którym po drugiej wojnie światowej, kiedy wojen nie było jako takich na taką skalę, gdy wspominamy drugą i pierwszą wojnę światową, no na taką skalę nie zasłużył sobie świat jeszcze. No i Rosja jest pierwszym z pretendentów do zaniechania tej, tej ciągłości bezwojennej. Więc w komentarzach już można było odczuć, zresztą ja jestem sam zwolennikiem tej teorii, że jest to, znaczy teorii, tego zdania, że jest to porażka dla całego świata, bo cały świat zawiódł i, i uważam, że po to są między innymi organizacje takie jak NATO, aby reagować w takich momentach. Po to są te kraje, które radzą sobie, które są doświadczone już wojną. Jestem przekonany, że ludzie, którzy, no się ludzie, Polacy, którzy jeszcze są z tych czasów wojennych, z tych, kiedy okupowani byliśmy, czy to przez Rosję, czy to przez Trzecią Rzeszę. Wtedy wówczas nie Rosja, a Z S R R, tak właściwie, bo takie ambicje ma też Putin. <laughs> To jest najczęstsze pytanie, po co Putin to robi? No, chyba odpowiedź jest jak dla mnie prosta, choć od podszewki może być ona bardziej skomplikowana, gdzie no ma on takie może marzenie o tym, aby zapisać się na łamach historii, bo siedemdziesięciolatek, który jest prezydentem, no kupę lat, tyle ile nie powinien być, <laughs> tak de facto, chce zapisać się pod ostatnie lata, wiedząc o tym, że no jest to już jego koniec tak naprawdę, może dopiero zaczął się początek. To różnie może być interpretowane, moi drodzy. Wspomniałem wcześniej o NATO. Chciałem skorzystać z tej okazji, okoliczności, aby poszerzyć waszą wiedzę, bo traktat tak zwany północnoatlantycki, czyli ten szeroko rozumiany jako no, umowa NATO, składa się z czternastu tam artykułów i uważam piąty za najważniejszy. I o nim chciałbym trochę tu powieść was, bo prawdą jest, że Ukraina no, nie znajduje się i nie znajdowała się nigdy w NATO, natomiast aspirowała bardzo mocno i bardzo no, mocno też e, Sojusz Północnoatlantycki mm, odezwał się Ukrainie i wspomógł ją przeróżnymi działaniami jeszcze przed wojną, nie? Przekazaliśmy my jako Polska im bronię, inne kraje NATO, zresztą nie tylko Unii Europejskiej, przekazały im różnego rodzaju pomoc, ale to wszystko było przed, a teraz warto się skupić na tym, co jest teraz i na tym, co jest teraz w punkcie piątym. Tak wiele tych niewinnych przecież ludzi emigruje i tak naprawdę ucieka do Polski przed tym, przed tym okrucieństwem, które się zbliża, bo nie wiadomo, czy jest to już stopień najwyższego okrucieństwa, może być jeszcze gorzej. Ja wolę i e, Raczej staram się zakładać jeszcze gorszą ewentualność, bo zawsze takowa jest, chociażby bomby atomowe, jądrowe i takie tam, co już by było ostatecznością. Natomiast wracając do tego punktu piątego, moi drodzy, w tym punkcie piątym napisane jest, że jest to tak zwane zarządzanie kryzysowe. Jest to jeden z trzech fundamentalnych elementów w polityce bezpieczeństwa NATO. Obok obrony kolektywnej współpracy na rzecz bezpieczeństwa jest rozumiane bardzo szeroko. Uwaga, rola NATO w tej dziedzinie obejmuje całe spektrum działań i tutaj od operacji o charakterze wojskowym, z tym czym my mamy do czynienia, stabilizacyjnym i pokojowym, po ochronę ludności przed skutkami klęsk naturalnych i katastrof technicznych, a także pomoc humanitarną. Moi drodzy, i tutaj mamy część z tych, które powinniśmy przenieść na nasze życie, bo w skrócie, pomimo tego, że jest to część tego, tego artykułu, to oznacza to mniej więcej tyle, że wszystkim tym, którzy są poszkodowani, w tym przypadku społeczność ukraińska, ci całkowicie normalni i pokojowi obywatele Ukrainy mają prawo do tego, aby skorzystać z najbliższego sąsiada, z najbliższej ucieczki przed tym, co dzieje się niepokojącego w ich akurat państwie. I w tym przypadku my jako państwo polskie, które jest no, najbliższą ucieczką dla takich ludzi, mamy obowiązek przyjąć ich nie dość, że z otwartym sercem, to jeszcze ramionami. I takie działania dzieją się i jest to bardzo pozytywne w tym wszystkim, że no, to jest nasza powinność, ale i możemy wykorzystać to w bardzo taki człowieczy sposób i bardzo mnie to raduje, kiedy, kiedy już jesteśmy w stanie pomóc i pomagamy. Te dramatyczne zdjęcia z granicy, z przejścia granicznego, w wielu miejscach no, pełne kolejki. Mówiło się o sześciu godzinach oczekiwania na przejazd przez granicę, a pieszo ponad godzinę. Niesamowicie dużo czasu i, i to pokazuje ogrom ludzi, którzy chcieli się przedostać. I w pierwszy dzień, na moment obecnego nagrywania, czy było no niespełna już dobie od, od rozpoczęcia się wojny, mówi się o stu tysiącach osób, które przekroczyły granicę polsko-ukraińską w ramach ucieczki. Choć informacja sprzed chwili, dla mnie sprzed chwili, dla was sprzed paru dni, w momencie, czyli o dwudziestej trzeciej dwie, Państwowa Służba Graniczna Ukrainy od dzisiaj zakazuje opuszczania kraju mężczyznom w wieku osiemnastu do sześćdziesięciu lat, co powoduje jeszcze większą mobilizację tego, aby, aby walczyć, bo Ukraińcy, myślę, że Ukraińcy w ogóle to jest takie yy, złe określenie, no społeczność ukraińska jest mobilizowana do tego, aby nie poddawać się i wychodzi im to świetnie, bo walczą. I jest to przerażające, że my oglądamy, patrzymy na tę sprawę, komentujemy ją, a oni walczą tak naprawdę o swoje życie, walczą brońmi, które jednym pociskiem może zabić, prawda?
To jest dla mnie i dla wszystkich e, tych osób, które od rana działały tą sprawą, po prostu przerażające. Mówi się o tym ciężko, myśli się o tym ciężko, bo jak jeden z trafniejszych komentarzy, które dziś przeczytałem, e, oby był on nieprawdą, brzmiał on coś na pozór: najpierw my, potem wy. Tak by to mniej więcej mogło brzmieć. Moi drodzy, jeszcze poza granicami ukraińskimi pojawiło się wiele działań tak dyplomatyczno-medialnych może i bardziej medialnych z pewnością, gdzie popularnym stało się stawianie pol- znaczy ukraińskich flag złączonych z polskimi często, gdzie ukazujemy to, jak bardzo jesteśmy zjednoczeni. Jest to gest piękny, natomiast często mylnie odbierany. Myślę, że pomimo działania, które nie wymaga za dużo, tak? Dodanie flagi do swojego zdjęcia profilowego nie wymaga sporo. Ale co my tak naprawdę za tym, za tą flagą niesiemy? Co tam jest zawarte? To możemy wygłosić tylko my i, i tak naprawdę sama flaga nie oznacza nic. To, jakie działania sobą reprezentujemy, ma o wiele większe znaczenie. Także jeśli ja poddam wam to do zastanowienia się, bo jeśli zapukałaby do was osoba z Ukrainy prosząca o pomoc, bo ucieka przed wojną, gościlibyście? To jest problem, na który pewnie większość z was odpowiedziałaby tak. Tak samo jakby przyszedł w Wigilię Bożego Narodzenia do was zbłąkany wędrowiec i poprosił o strawę, to pewnie odpowiedź czysto teoretycznie brzmiałaby tak, a w praktyce, kiedy przyszedłby do was bezdomny, który jest śmierdzący, zapewne spotkałby się z odpowiedzią negatywną. Tak to mniej więcej wygląda na tym świecie. Niestety, nie dość, że zostaliśmy pogrążeni przez pandemię, to jeszcze wojny. Takie ciekawe czasy. Świat rozwija się, świat progresuje, niekiedy zwalnia przez pewnych niewyżytych i niezrównoważonych może psychicznie osób i no nie jestem skłonny to powiedzieć i jest to po prostu niespełniona ambicja, może po prostu chęć zapisania się w historii. Ciężko mówić tu o jakichś, o jakichś skrupulatnych chęciach, które wyrażają to, po co robi to ten dyktator, z którym przyszło nam się użerać. Oby jak najkrócej, moi drodzy. Tego wam życzę, oby nas to nie dopadło, oby, oby fake newsy również was nie dopadały. Śledźcie wszystkie informacje, aby były prawdziwe i przestrzegam przed tymi fałszywymi. Sprawdzajcie wszystko trzykrotnie, może nawet cztero. A czterokrotnie życzę wam wszystkiego dobrego. Hej, bye.